Jezus potępiał obojętność na cudzą krzywdę. Czy gdyby żył dziś i dowiedział się, jak bardzo współcześni ludzie krzywdzą zwierzęta, to czy zaparłby się swoich własnych nauk, własnych zasad i przeszedł obojętnie obok tego zjawiska? Czy stałby się najgorliwszym weganinem i obrońcą zwierząt na świecie? Może zamiast demolowania świątyń, jak to czynił, zacząłby demolować stoiska mięsne w supermarketach? Może urządzałby protesty i gromił polityków za to, że zaprzedali sumienia. Lada dzień na naszym kanale rusza seria, w której będziemy czytali słowa Ewangelii i próbowali przełożyć sposób myślenia, zasady moralne i wartości wyrażane przez Jezusa na realia współczesnego świata. Wgryziemy się w Ewangelię i wyciągniemy z niej to, na co inni wolą pozostać głusi i ślepi. W tle wkleiłam przykładowe obrazki, w jaki sposób Jezus bywa przedstawiany. Zauważ, że ludzie instynktownie wiedzą, że człowiek dobry zapewne musi być dobry dla zwierząt, dobry dla dzieci. Wszyscy to instynktownie wiemy, rozumiemy. Nie ma dobrego człowieka, który by nie rozczulał się nad bezbronnym zwierzęciem. To jest niemożliwe, wszyscy to rozumiemy. A jednak próbujemy się samo oszukiwać. Więc niech te obrazki przypomną nam tę oczywistą prawdę i to wyobrażenie Jezusa, jakie wpojono nam od dziecka. Zachęcam do subskrypcji i śledzenia kanału. Do zobaczenia.